Korzystacie w działalności gospodarczej lub handlowej albo w pracy, jeśli pracujecie dla kogoś innego, patrz strona siedem.
Będzie, nie? Ta wojna będzie, bo to jak to, ale yy, to jak wy to wykorzystujecie i jak robicie w chuja, kurwa, wszystkich, wszystkich naprawdę po prostu nie takich, co się nie nadają, co, co na to zasługują, nie.
Miejsca pochówku dla ciebie lub twojej najbliższej rodziny, które są już opłacone. Fundusze na pochówek do określonego limitu, patrz strona osiem. Trusty. Trust to umowa prawna, w ramach której jedna osoba przechowuje majątek na rzecz innej osoby.
Po prostu, kurwa, ej.
Zasady dotyczące takich umów są określone w prawie stanowym. Trust może zawierać gotówkę lub inne rzeczy, które można sprzedać za gotówkę.
Moim największym takim, kurwa, frajdą w życiu, taką największą zabawą, największą przyjemność dla mnie, kurwa, walka z wami, nie?
Czy dla odbiorcy S S I, dorosłego czy dziecka, można ustanowić powiernictwo?
To mi to, naprawdę, nie?
Tak. Fundusz powierniczy, który nie może być wliczany do limitu zasobów S S I, to taki, w którym odbiorca S S I nie ma kontroli nad sposobem wydatkowania pieniędzy i osoba zwana powiernikiem zarządza powiernictwem i decyduje o najlepszym sposób na wydanie pieniędzy na potrzeby odbiorcy.
Tak. Nie no, mam nadzieję, że, no bo z jednej strony widzicie, że chcę dobrze, że jestem dobrym człowiekiem.
Pieniądze lub majątek w tym rodzaju powiernictwa dla odbiorcy S S I lub osoby, której zasoby są dostępne dla odbiorcy S S I, nie wliczają się do limitów zasobów S S I wynoszących dwa tysiące dolarów dla osoby fizycznej lub trzy tysiące dolarów dla pary.
Yy, to nie może być tak, że jestem zjebem, kurwa, że kogoś chcę karać, kurwa, co ja jestem, co ja mogę. Tylko ja widzę w każdym papierze, kurwa, wszystko te, to jak się to łączy, kurwa, to to jest kombinowane, nie?
Uwaga, niektóre powiernictwa, które nie. Liczba osób uprawnionych do S S I może mieć wpływ na Twoją kwalifikowalność do Medicaid.
I po prostu wiem, jak robicie w chuja, kurwa, sto razy, czy nie wiem ile razy większą społeczność od, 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 od waszej, nie?
W takich przypadkach decyzję o tym, czy kwalifikujesz się do Medicaid, podejmuje Twój stan. Jak pieniądze z funduszu powierniczego wpływają na wypłaty S S I? Pieniądze wpłacone przez powiernika bezpośrednio komuś innemu na Twoje jedzenie, ubranie lub schronienie zmniejszają Twoje wypłaty S S I, ale tylko do pewnego limitu.
Musi być zdrowa konkurencja, kurwa. Zdrowa konkurencja i uczciwa. Także będziecie musieli się starać.
Niezależnie od tego, ile pieniędzy wydasz na te rzeczy w danym miesiącu, z Twojej wypłaty S S I nie zostanie odjęte więcej niż sto siedemdziesiąt dwa dolary i sześćdziesiąt sześć centów.
E, będziecie musieli być chyba moralni, e, uczciwi. No nie wiem co, będziecie musieli, kurwa, rywalizować, nie?
tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty. Pieniądze wypłacone przez powiernika bezpośrednio innej osobie na inne cele niż żywność, odzież i schronienie nie zmniejszają wysokości świadczeń S S I.
Będziecie musieli rywalizować. No, kurwa, świat ja nawet nie dostałem, kurwa, tabletki i buplą, kurwa, nigdy, ty.
Do świadczeń innych niż żywność, odzież lub schronienie zalicza się opiekę medyczną, rachunki telefoniczne, transport, edukację i rozrywkę.
Ej. Szpital, nawet trzeba się złościć, kurwa, tu do szpitala też wszystko lewe, ja wchodzę do szpitala, to ja wiem, ja im to wytykam tym lekarzom, kurwa, mówię, że wiem, że to fałszywe jest, ale co ja mam, kurwa, robić?
Pieniądze wpłacane bezpośrednio z funduszu powierniczego pomniejszają kwotę, którą wypłacasz w ramach S S I. Gdzie można dowiedzieć się więcej o zakładaniu fundacji powierniczej?
Jak ja nawet nie mam dokumentu, nie mogę robić dokumentu, kurwa, ja pierdolę, a z Polski to spierdoliłem z Polski, tak?
Więcej informacji na temat powiernictwa możesz uzyskać od prawnika lub doradcy finansowego.
Spierdoliłem z Polski, kurwa, z dwoma reklamówkami, kurwa, dokumentów lewych, kurwa, na moją, kurwa, co do mnie przychodziły, kurwa.
Urząd Ubezpieczeń Społecznych nie może udzielić Ci wskazówek, jak założyć fundusz powierniczy.
I pierwsze co to, kurwa, w pociągu, kurwa, nagrywałem i dzwoniłem do adwokatki, kurwa, wyjechałem z Polski po to, żeby, żeby, żeby z wami wygrać, kurwa.
Na końcu tej broszury znajdziesz listę organizacji, które mogą pomóc Ci znaleźć prawnika lub zapewnić bezpłatne usługi prawne, jeśli się do tego kwalifikujesz. Możesz również skontaktować się z lokalną lub stanową